Czasami warto sobie pomyśleć, co by było, gdyby mieć taki wehikuł czasu i zacząć wszystko jeszcze raz, bez tych głupich błędów i z wiedzą, którą mamy dzisiaj. Postaram się Wam dzisiaj powiedzieć to, co sam chciałbym usłyszeć na samym początku drogi inwestycyjnej i również przekazać informacje, które zdobywałem realnie latami i często wiązały się ze stratami i problemami na moim rachunku maklerskim. Natomiast dzięki temu mam nadzieję, że Wy będziecie mogli zbudować sobie solidny fundament portfela inwestycyjnego i pomóc zadbać o zyski przez długie, długie lata. Zapraszam. Swój pierwszy rachunek maklerski założyłem na drugim roku studiów. Jak szedłem na imprezę, dostałem potwierdzenie, że wszystko działa i mogę od teraz kupować akcje. Od tamtej pory uczyłem się mnóstwa rzeczy i dalej uczę zresztą. Teorii fal Elliotta, ciągów Fibonacciego, jakichś innych wymyślnych teorii, jak zarabiać pieniądze na rynku, jak pokonać ten rynek. Ale w rzeczywistości przez tych niespełna 15 lat popełniłem głównie masę błędów i wszystkie te teorie, o których czytałem w książkach i uczyłem się na szkoleniach, niewiele mi pomogły w trakcie ich popełniania i po prostu musiałem nauczyć się na własnej skórze, jak to wszystko funkcjonuje. Tak realnie jednak inwestowanie dla takiej osoby, jaką ja wtedy byłem, jest niesamowicie prostą sprawą i trzeba zadbać po prostu o fundamenty i tego mi zabrakło. Więc dzisiaj zabieram Was taką podróż przez checklistę tak naprawdę, która pozwoliłaby mi wtedy być w teraz znacznie lepszej sytuacji pod kątem inwestycyjnym, a być może Wam pozwoli dobrze wystartować lub po prostu poukładać sobie portfel inwestycyjny, tak żeby 2025 rok był Waszym rokiem, przynajmniej pod kątem inwestycji. I jestem przekonany, że zarówno te osoby początkujące, jak i już weterani znajdą tutaj kilka rzeczy dla siebie od osoby, która przeszła bardzo, bardzo długą drogę na polskim rynku finansowym. Nie musicie się martwić, to nie będzie tak, że będę każdą jedną transakcję i każdy rok swojego życia opisywał tutaj ze szczegółami. Podzieliłem ten film jednak na trzy etapy, przez których przejście każdemu inwestorowi pozwoli zbudować bardzo, bardzo mocny fundament swojego portfolio i swojego portfela. Pierwszym krokiem dla każdego inwestora, bez względu na to, jakie ma cele, jaką ma awersję do ryzyka, jaka jest jego obecna sytuacja materialna, jaki ma horyzont inwestycyjny, wszystko to jest nieistotne, ponieważ pierwszy krok to zawsze jest konto maklerskie. Już w ramach tego pierwszego kroku i pierwszego doświadczenia z giełdą, wydaje się takiego prostego rozwiązania, jakim jest konto maklerskie, możemy popełnić sporo błędów po prostu przez to, że nie wiemy na początku, jak ten rynek funkcjonuje i na co zwrócić uwagę. Dlatego z perspektywy osoby, która na tym rynku pracuje lat już naście w różnych instytucjach finansowych, na różnych stanowiskach, chcę Wam trochę przybliżyć to, jak ten rynek funkcjonuje, jakie to są naczynia powiązane, żebyście po prostu rozumieli, z czego niektóre opłaty najczęściej wynikają i jak po prostu uniknąć problemów, żeby łatwiej poruszać się po tym rynku, łatwiej na nim inwestować. I tak z perspektywy inwestora najczęściej interesuje nas po prostu giełda danego kraju, na przykład giełda papierów wartościowych w Warszawie z perspektywy inwestora w Polsce, ale może to być Nowy Jork, cokolwiek tak naprawdę sobie zażyczycie.
I z reguły jest to taka instytucja, która funkcjonuje na rynku i żeby zawrzeć z nią jakąś transakcję, żeby cokolwiek tam zrobić, żeby kupić jakąś akcję, przykładowo Orlenu, ja potrzebuję jakiejś dodatkowej instytucji, która mi tę akcję sprzeda, które będą notowane na giełdzie. Nie mogę bezpośrednio pójść do GPW i powiedzieć, że chcę 5 akcji Orlenu. Oczywiście taki pośrednik płaci prowizję dla GPW i GPW utrzymuje się z tych prowizji, które są sumą po prostu obrotu akcji, które on ma na swoim rynku. Pośrednik tutaj wybrałem jako pierwszy przykład TFI. Może nam oczywiście te akcje kupić, spakować w fundusz inwestycyjny i sprzedać, ale bardzo rzadko jesteśmy bezpośrednio klientami TFI. Najczęściej mamy jeszcze po drodze jakiś bank czy innego pośrednika, który nam jednostki uczestnictwa sprzeda. I oczywiście ten pośrednik również sobie naliczy dodatkową prowizję, która jest rozliczana i dopiero wtedy my stajemy się właścicielami jednostek uczestnictwa i dopiero inwestujemy po takiej drabince na GPW. Drugim przykładem i najczęstszym rozwiązaniem jest pośrednik, czyli dom maklerski, który również może obracać akcjami dla swoich klientów i w ramach tego obrotu rozlicza się z GPW z prowizji. My możemy być bezpośrednio klientem domu maklerskiego, ale możemy również trafić do takiego domu za pomocą innego pośrednika, agenta firmy inwestycyjnej, również firmy doradczej różnej maści. One też mają często oferty od TFI, od domów maklerskich mieszane, więc to też wydaje się pewną korzyścią dla inwestora, że wszystko jest w jednym miejscu. Natomiast te firmy również płacą prowizję do firmy, dla której są agentem. Czyli agent domu maklerskiego będzie rozliczał się z tymi prowizjami z domem maklerskim. I na końcu tego wszystkiego jest biedny klient, czyli my, który te wszystkie prowizje jeszcze musi dodatkowo opakować w kolejną prowizję za obsługę bezpośrednio w tym podmiocie, z którym mamy do czynienia. I jak się pewnie domyślacie, wszystkie te prowizje tutaj po kolei, one są rozliczane i przerzucane na nas na końcu. Dlatego trzeba rozumieć mniej więcej, jak to przynajmniej funkcjonuje i zdawać sobie sprawę z tego, że tak naprawdę oferta, która nas interesuje, najczęściej to są akcje notowane na GPW, a nie usługa oferowania tej oferty przez jakiegoś tam pośrednika dodatkowo. I im szybciej tych pośredników wytniemy, tym lepiej dla nas. I to, co chcemy uzyskać w takiej optymalnej sytuacji, to zwyczajnie w świecie GPW, pośrednik, czyli dom maklerski, nasze konto maklerskie i bezpośrednio my, którzy będziemy bezpośrednio zarządzać tymi akcjami, które są notowane na giełdzie papierów wartościowych, czy po prostu na jakiejkolwiek innej giełdzie, bo te biura maklerskie też mają różne oferty. Koniec końców naszym celem jest jak największe uproszczenie tego łańcuszka i wycięcie tych pośredników, ponieważ każdy jeden szczebel po drodze do tego, co tak naprawdę chcemy osiągnąć, czyli mieć w portfelu daną inwestycję, po prostu nas kosztuje i zmniejsza rentowność tej inwestycji i koniec końców nasze przychody z inwestycji w długim, długim terminie. I być może się wydawać, że te 0,5% czasem za obsługę przez rok czasu to nie jest dużo, 1%, Wydaje się, że to są naprawdę małe kwoty, natomiast po pierwsze z biegiem lat, jak nasze portfolio, jak nasz portfel rośnie, te kwoty są coraz wyższe i często są trudne do skontrolowania. A po drugie, co ważniejsze, bez względu na to, czy to jest 0,5% czy 1%, te kwoty są zabójcze dla naszych wyników inwestycyjnych i w perspektywie 20-30 lat, właśnie szczególnie wtedy, kiedy mówimy o długoterminowych inwestycjach, one są najbardziej dotkliwe i potrafią nas kosztować kilkaset tysięcy złotych w tym okresie, o którym mówimy. Dlatego bardzo mocno uważajcie na te opłaty i tam, gdzie można, warto je wyciąć. W dużym skrócie, to, co chcemy i to, czego nie chcemy przede wszystkim. Bardzo nie lubimy takich rzeczy jak pośrednicy i unikamy wszystkich pośredników po to, żeby po prostu oszczędzać nasze pieniądze i nie wydawać je na obsługę, która nie jest nam tak naprawdę potrzebna. I druga rzecz, wszystkie opłaty. To jest pierwsza kwestia tutaj jakby, jeśli chodzi o inwestycje i o to, co robimy z naszymi pieniędzmi. Tutaj nie ma za bardzo uczuć i rozterek. Gwarantuję Wam, że banki, pośrednicy też nie patrzą na Was jak na przyjaciół, więc w pierwszej kolejności patrzymy na opłaty manipulacyjne, opłaty za prowadzenie konta, zarządzanie, wpłaty, często też takie opłata za to, że wpłacimy na rachunek się pojawia, przewalutowania i tak dalej. Tu zawsze chcemy mieć po prostu jak najmniej. Standardem jest darmowy rachunek, niska prowizja w okolicach 0,2%, 0,3% i to jest prowizja od transakcji, brak opłat za jakieś zarządzanie w skali roku i tak dalej. Przewalutowania okolice 0,5% to też jeszcze jest do zaakceptowania, ale warto sobie to przeliczyć, bo można przewalutować środki, jeżeli będzie taka potrzeba, za darmo i przelać bezpośrednio w euro czy w dolarach, jeżeli w ogóle będziecie tego potrzebować. To, na czym nam zależy, to właśnie niskie te prowizje, 0,2–0,3% standard. Jak się da niżej, to super. Nieraz i są takie podmioty, można do pewnych limitów obracać akcjami za darmo. I druga rzecz, która jest bardzo istotna, ale często jest pomijana i zwłaszcza na początku w ogóle o tym nie myślimy, bo ta oferta i tak wydaje nam się szeroka. Musimy mieć dostęp do funduszy ETF. Obecnie to się staje już standardem, ale trzeba na to zwrócić uwagę. Warto mieć dostęp do rynków zagranicznych, bo nasza giełda jest, funkcjonuje, ale ma swoje wady i to sporo wad. Więc bardzo, bardzo nam zależy na tym, żeby mieć jak najwięcej tych rynków dostępnych, bo po prostu możliwości będziemy mieć większe. To nie jest tak, że jest jedno idealne rozwiązanie. Rankingów kont maklerskich znajdziecie mnóstwo i można oczywiście z nich skorzystać. Przykładowo bankier stworzył niedawno aktualizację takiego rankingu 3 najważniejsze domy maklerskie do XTB, mBank i BOŚ. I to się powtarza, z kim nie rozmawiam, to bardzo chwalą te właśnie domy maklerskie, przy czym warto zwrócić uwagę na to, że XTB dopiero niedawno dodało dostęp do IKE IKZE.
Poza tym, jeśli chodzi o obligacje, chyba zrezygnowali z dodania rynku obligacji do swojego rachunku maklerskiego, a to moim zdaniem bardzo, bardzo duża wada. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby mieć 2 czy 3 takie rachunki, da się to zrobić, tylko po prostu operacyjnie jest to trudniejsze. Jeden bardzo fajny produkt, czyli automatyczne inwestowanie portfela inwestycyjnego, czyli ustalamy sobie strategię, robimy tam zlecenie stałe i to się wszystko samo inwestuje. I można to wykorzystać w konstruowaniu swojej strategii, o czym za chwilę. Poza tym jeszcze dodałbym do tego Saxo Bank i Interactive Brokers, bo są to bardzo fajni brokerzy już zagraniczni, ale oni mają niesamowicie szeroką ofertę, bardzo nowoczesne rozwiązania, bardzo fajne rozwiązania i przede wszystkim bardzo dobre warunki, jeśli chodzi o prowizję. I kolejną jeszcze rzeczą, taką najprostszą, która może traktować trzeba ją z przymrużeniem oka, ale każdy może mieć ją już w kieszeni, czyli Revolut. Tam również możecie inwestować swoje środki. Już mamy najtańsze, najlepsze konto maklerskie z szeroką ofertą i wynegocjowaną specjalną prowizją. Możemy przejść do tego, jak zacząć i od czego w ogóle zacząć. To, co już w zasadzie wspomniałem, czyli pierwsza rzecz, rachunek IKE IKZE. Jest to najprostsza sprawa, banalna sprawa, ale im jesteśmy młodsi, tym większe ma znaczenie w naszej przyszłości i w naszym portfelu. IKE IKZE są to po prostu rachunki inwestycyjne, rachunki maklerskie, takie same jak po prostu zwykłe rachunki maklerskie, ale mają obydwa limity wpłat. Dokładnie omawiam ten temat i dokładnie omawiam te limity na swoim filmie, na tym kanale, który opublikowałem w grudniu, więc szczegóły zachęcam do zapoznania się tam. W ramach tych limitów IKE i IKZE możemy inwestować środki i dzięki temu nie musimy płacić podatków, jak będziemy przechodzić na emeryturę. Albo płacimy po prostu mniejsze. To jest w takim dużym uproszczeniu. IKZE jeszcze jest taką sztuczką na obniżenie sobie podatku już teraz, bo wpłaty na IKZE można wpisać jako obniżenie podstawy opodatkowania. Następnie w ramach uporządkowania tego w zasadzie, jak funkcjonujemy z naszym rachunkiem i portfelem inwestycyjnym, mamy obligacje skarbowe. I te obligacje skarbowe są o tyle ciekawym i ważnym elementem, że w zasadzie nie ma dużego sensu dla osób młodych budowanie portfela tylko w oparciu o obligacje skarbowe. Dlaczego? Wyjaśnię w dalszej części tego filmu, ale są świetnym miejscem na trzymanie tak zwanej poduszki bezpieczeństwa, swoich środków na czarną godzinę i są też bardzo fajnym pierwszym krokiem. Jeżeli nigdy w życiu nie zainwestowaliśmy ani jednej złotówki, kupienie takich obligacji skarbowych pozwoli nam zobaczyć, jak działają papiery wartościowe. I ostatnia rzecz z tych podstawowych to pasywny portfel ETF. Oczywiście tego się mówi ostatnio sporo. Taki długoterminowy i prosty w obsłudze, a przede wszystkim tani fragment portfela będzie dla większości z nas głównym trzonem inwestycyjnym. I tak na dobrą sprawę, jeżeli będziecie mieć te trzy elementy już odhaczone, to mogę spokojnie powiedzieć, że jesteście lepsi od 60 albo nawet 80% osób w Polsce. A dwa, jak się uprzemy, to już więcej nie trzeba. Wasze potrzeby inwestycyjne są już załatwione i nie musicie nic więcej robić. Te trzy elementy potrafią Wam załatwić i emeryturę, wcześniejszą, późniejszą, nie ma znaczenia, środki na czarną godzinę, ale także zyski w długim terminie, ochronę przed inflacją, co sobie chcecie, jakikolwiek cel inwestycyjny nie postawicie. I oczywiście ja tutaj nie jestem w stanie Wam zarekomendować jakiegoś portfela ETF, nie jestem Wam w stanie powiedzieć kupcie to, a nie kupujcie tamtego. Wszystko, co mówię na kanale, nie jest poradą inwestycyjną. Po drugie i ważniejsze, nie wiem, kim jesteście tam po drugiej stronie i jakkolwiek chciałbym Wam pomóc i dobrze doradzić, to nie będę w stanie tego zrobić, jeżeli po prostu nie usiądziemy w cztery oczy i nie porozmawiamy, bo każdy ma zupełnie inną sytuację finansową, osobistą i tak naprawdę jest zupełnie inną osobą. Natomiast jest coś, co mogę Wam podpowiedzieć ewentualnie w ramach tych portfeli ETF. W strategiach panują dwa przekonania. Pierwsze, takie podstawowe i najczęściej spotykane, czyli wybieramy sobie jakieś tam rynki, Stany Zjednoczone, Niemcy, Japonię, Chiny, nie ma znaczenia. Wrzucamy fundusze ETF, które po prostu będą obrazować te rynki w całości, nie pojedyncze akcje, ale w całości. No i czekamy, aż urosną i to wszystko. W tym podejściu jest jednak pełna pułapka, czyli najczęściej te portfele mają w sobie jakąś część Stanów Zjednoczonych bardzo dużą, a to dlatego, że przez ostatnie 14 lat Stany Zjednoczone miały się świetnie i w zasadzie były najlepsze, jeśli chodzi o porównanie do innych rynków. Natomiast wcześniej, jeżeli popatrzymy, to rynki wschodzące akurat w tym wypadku, wiem nie dlatego, że to jest na wykresie, bo na wykresie mamy wszystkie rynki międzynarodowe, ale po prostu pamiętam, że w tamtym okresie rynki wschodzące były lepsze, czyli na przykład Chiny, a Stany Zjednoczone były gorszą inwestycją. Jeszcze wcześniej znowu Stany Zjednoczone były lepsze i tak dalej, i tak dalej. I to się może zmieniać w czasie. Drugi pomysł i drugie podejście, drugą strategię inwestycyjną, czyli nie interesuje nas, który rynek kupimy, kupujemy cały świat i to wszystko, nie przejmujemy się później niczym. W tych indeksach na cały świat tak czy inaczej, w dużej mierze na dzień dzisiejszy mamy Stany Zjednoczone, dlatego że jest to po prostu ogromna gospodarka, ogromny rynek. Ale jeżeli będzie się to zmieniać i świat się będzie zmieniał, to również ten indeks się zmieni. Kolejne etapy, a w zasadzie jeden etap, bo to już jest wędrówka, to nie jest rzecz, którą można odhaczyć, jest dostosowanie do siebie tej strategii i stworzenie własnej strategii inwestycyjnej. I każdy z nas jest na innym etapie tej drogi. Chciałem jeszcze jedną rzecz podpowiedzieć, coś, co chciałbym, żeby ktoś mi powiedział na pierwszym roku studiów. Chodzi o to, że zmienność to nie jest ryzyko. Bardzo często jest tak, że jeżeli nowi inwestorzy wchodzą na rynek, kupują akcje Orlenu, akcje Orlenu spadną o 5 zł i oni są bardzo przerażeni, bo stracili pieniądze. To nie jest prawda. Zmieniła się cena akcji, które kupili. Dalej mają tyle samo akcji, ile kupili. I to jest taka sztuczka myślowa z jednej strony, ale z drugiej strony bardzo istotny element inwestowania. Zmienności się nie pozbędziemy, ryzyka czasem możemy się pozbyć. I co mam dokładniej na myśli? Zmienność to jest po prostu to, jak zachowują się indeksy, akcje na przestrzeni lat. Tu widzimy zmienność na S&P 500. Czasem jest więcej, czasem jest mniej. Ta zmienność nie jest problemem, ale musimy mieć ją na uwadze. Z tego względu, że jeżeli mamy do czynienia z takim inwestorem, jakim ja byłem, mając lat 20, z perspektywą inwestycji jeszcze przez 40-50 lat, To ja nie muszę wtedy się bać praktycznie niczego, ta zmienność nie ma dla mnie znaczenia, bo to jak tutaj widzicie, mamy tutaj 30 lat na wykresie. Zmienność była, były krachy giełdowe, rok 2000, 2007, 2008, 2011, ostatnie lata 20, więc było dużo dramatów na giełdzie, ale koniec końców giełda i tak rośnie. Więc mnie ta zmienność jako osoby młodej niespecjalnie interesuje. Jak mam lat 35 na dzień dzisiejszy i mam jeszcze przed sobą 20-30 lat inwestycji, zmienność mnie już bardziej interesuje niż 10 lat temu, ale wciąż niewiele. Dla osób, które za 5 lat idą na emeryturę, ta zmienność może być zabójcza, bo jeżeli zainwestowały środki tutaj i za 5 lat mają iść na emeryturę i nagle im giełdy spadną, to oni będą mieli bardzo, bardzo duży problem. Każdy fundusz inwestycyjny emerytalny mają takie suwaczki i te suwaki działają w ten sposób, że im dalej w las, im bliżej do emerytury, tym mniej zmiennych aktywów, tym mniej akcji, a tym więcej obligacji, które tej zmienności nie mają. I to samo będziemy musieli robić po prostu w swoim czasie i dostosowywać tą strategię. Ważna rzecz, zmienności nie unikniemy, ona z nami będzie, nie musimy się nią martwić, chyba że za rok przechodzimy na emeryturę. Natomiast to, czego chcemy unikać, to ryzyko. I ryzyko to nie jest wykres, to nie są zmiany ceny, to są bankructwa, to są dziwne produkty, to są dziwne pomysły, które często nie wychodzą. I tego chcemy unikać zawsze. Chyba że macie te 5% swojego portfela, które lubicie wrzucać w takie rzeczy, jakieś altcoiny czy inne pomysły, to czemu nie, znając ryzyko takiego podejścia, nie ma problemu. I czym się różni ta sytuacja od tamtej? Jeżeli mi fundusz indeksowy, fundusz ETF spadnie o 10% na S&P 500, bo mamy kryzys, tak jak nie w 2020 roku, no to duża szansa granicząca z pewnością, że on za 5-10 lat będzie wyżej. Jeżeli mi spółka padnie, to ja już tych pieniędzy nie odzyskam. Więc często łatwiej jest mniejszym ryzykiem inwestować koszykami, funduszami ETF niż kupować pojedyncze spółki. Oczywiście nie jest to tak emocjonujące i ciekawe i często zarobimy po prostu mniej, bo może być tak, że kupimy Nvidia i przez 2 lata zarobimy 800%. Jasne. Częściej będziemy mieć rację, jeżeli po prostu małą łyżeczką będziemy generować sobie te przychody i przynajmniej część portfela powinna taka być. Jeżeli chcemy przeznaczyć inną część portfela na jakieś takie pomysły, szukanie spółek, to jest zupełnie inna sprawa, ale musicie sobie po prostu zadać pytanie, jakim inwestorem jesteście. Te pierwsze kroki, to tak jak Wam mówiłem, te 3 filary, jeżeli je załatwicie, to Wasze portfolio, Wasz portfel inwestycyjny będzie się miał dobrze. Co zrobicie więcej, to już wszystko dla Was. Dzięki wielkie, miłego dnia.